Moi drodzy, tegoroczne życzenia świąteczne chcę złożyć Wam przy Sandomierskim Oknie Życia. Niejedno dziecko w wieku Dzieciątka Jezus znalazło w nim ratunek i dzisiaj cieszy się życiem. Święta Bożego Narodzenia mówią innym językiem niż współczesny świat. Również pandemia koronawirusa pokazała, jak bardzo trudno żyć bez Boga i drugiego człowieka. Stąd raz jeszcze mój apel. Bądźmy razem przy żłóbku, adorujmy Dzieciątko Jezus, które nam się narodziło. Pamiętajmy o sobie nawzajem przez obecność, dobre słowo oraz konkretną pomoc. Tak jak Bóg nosi nas zawsze w swoim sercu, my nośmy w naszych sercach innych. Zachęcam gorąco do modlitwy w intencji zmarłych, za chorych oraz za służbę zdrowia, której heroiczne poświęcenie niesie pomoc niezliczonym osobom. W naszym sercu nie może zabraknąć nigdy miejsca, szczególnie dla najbardziej potrzebujących pomocy, dla dzieci poczętych i rosnących w łonach matek, dla chorych, samotnych, bezdomnych, więźniów. W przeciwnym razie wspaniałe świąteczne iluminacje oraz żłóbki urządzone w centralnych miejscach naszych miast i wsi będą jedynie estetyczną ozdobą bez większego znaczenia. Pomódlmy się także za tych, którzy przestali chodzić na niedzielną mszę świętą, nie widzą potrzeby lekcji religii w szkole, naśmiewają się z ludzi wierzących, również tutaj na terenie diecezji, i profanują to, co dla nas święte. Dla nich tak samo narodził się Pan Jezus. Nie ma bowiem w żadnym innym zbawienia, gdyż nie dano ludziom pod niebem żadnego innego imienia, w którym moglibyśmy być zbawieni. Życzę Wam, najdrożsi, błogosławionych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku 2021.